Witajcie na naszym kanale. Czy macie kredyt we frankach szwajcarskich? Czy zastanawialiście się, czy wasza umowa zawiera niedozwolone zapisy? Dziś porozmawiamy o klauzulach abuzywnych w kredytach frankowych, które stały się jednym z największych wyzwań dla polskiego systemu prawnego i finansowego. Zostańcie z nami. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie są klauzule abuzywne? Najprościej mówiąc, to niedozwolone postanowienia umowne, które nie były indywidualnie uzgodnione z konsumentem i rażąco naruszają jego interesy. Aby dany zapis mógł zostać uznany za abuzywny, muszą zostać spełnione łącznie następujące warunki. Musi naruszać tak zwane dobre obyczaje, czyli na przykład wykorzystywać niewiedzę kredytobiorcy lub brak przejrzystości w umowie oraz musi rażąco naruszać interesy konsumenta, wprowadzając zapisy wyraźnie dla niego niekorzystne, zarówno pod względem finansowym, jak i niemajątkowym. Warto wiedzieć, że te niedozwolone klauzule charakteryzują się tym, że nie były indywidualnie negocjowane z kredytobiorcą i kształtują jego prawa oraz obowiązki w sposób rażąco niekorzystny. Szczególnie często występowały w umowach zawieranych w latach dwa tysiące cztery do dwa tysiące dziesiątego. A jak to wyglądało w praktyce w przypadku kredytów frankowych? Typowe klauzule abuzywne dotyczyły przede wszystkim dowolnego ustalania kursów walut przez bank oraz braku rzetelnej informacji o ryzyku walutowym dla osoby biorącej kredyt. Do najczęstszych przykładów należą klauzule, które dawały bankowi prawo do jednostronnego decydowania o kursie franka szwajcarskiego, po jakim przeliczana była zarówno wypłata kredytu, jak i spłata rat. Przykładowo w umowie mógł znaleźć się zapis: kwota kredytu wypłacana jest w złotych po przeliczeniu według kursu kupna waluty kredytu obowiązującego w banku. Innym problemem był brak jasnych informacji o ryzyku związanym z wahaniami kursów walut. Umowy często nie zawierały wyczerpujących wyjaśnień, co uniemożliwiało kredytobiorcom realną ocenę potencjalnych konsekwencji finansowych. Spotykane były również niejasne mechanizmy ustalania wysokości rat, co utrudniało oszacowanie rzeczywistych kosztów kredytu.
Banki stosowały tak zwane klauzule indeksacyjne, denominacyjne lub waloryzacyjne, które umożliwiały im swobodne przeliczanie złotówek na franki i odwrotnie, co prowadziło do dowolnego kształtowania zadłużenia klientów. Często stosowano także podwójne klauzule waloryzacyjne, gdzie bank używał różnych kursów kupna i sprzedaży przy przeliczaniu spłaconych kwot i pozostałego długu, zarabiając na tak zwanym spreadzie walutowym. Jakie są skutki znalezienia w umowie takich niedozwolonych klauzul? Wykrycie klauzuli abuzywnej może prowadzić do dwóch głównych konsekwencji. Pierwszą z nich jest unieważnienie całej umowy kredytowej. W takim przypadku umowa jest traktowana tak, jakby nigdy nie została zawarta, a obie strony, bank i kredytobiorca, muszą zwrócić sobie to, co od siebie otrzymały. Kredytobiorca zostaje uwolniony od długu, a hipoteka może zostać wykreślona. Drugą możliwością jest tak zwane odfrankowienie kredytu. Polega ono na przeliczeniu kredytu na złote polskie po kursie z dnia zawarcia umowy, z jednoczesnym wyłączeniem niedozwolonych klauzul waloryzacyjnych. W takiej sytuacji kredytobiorca często ma prawo do zwrotu nadpłaconych rat. Co zrobić, jeśli podejrzewasz, że twoja umowa zawiera klauzule abuzywne? Przede wszystkim dokładnie przeczytaj swoją umowę kredytową, zwracając szczególną uwagę na zapisy dotyczące przeliczania walut i ryzyka kursowego. Pomocne może być porównanie twojej umowy z przykładami klauzul niedozwolonych. Po zidentyfikowaniu potencjalnie abuzywnych klauzul zaleca się konsultację z prawnikiem specjalizującym się w sprawach frankowych. Prawnik pomoże potwierdzić obecność tych klauzul, dokonać analizy prawnej i ocenić szanse na wygraną w sporze z bankiem. Kolejnym krokiem może być złożenie reklamacji do banku, w której należy wskazać na obecność niedozwolonych postanowień i wezwać do zaprzestania ich stosowania. Jeśli bank nie uwzględni reklamacji, konieczne może być skierowanie sprawy do sądu. Alternatywą jest próba ugody z bankiem, ale przed jej zawarciem warto dokładnie przeanalizować ofertę i porównać ją z potencjalnymi korzyściami z unieważnienia umowy. Podsumowując, klauzule abuzywne są kluczowym problemem dla wielu posiadaczy kredytów frankowych w Polsce. Wiedza o tych niedozwolonych postanowieniach umiejętność ich identyfikacji i świadomość przysługujących praw to podstawa skutecznej ochrony waszych interesów. Nie wahajcie się podjąć odpowiednich kroków w celu analizy waszych umów kredytowych i skonsultowania się z ekspertami. Walka o swoje prawa jest możliwa. Dziękuję za oglądanie. Więcej informacji na blogu Bankowe A B C. Subskrybuj kanał, żeby być na bieżąco z trendami w finansach.